Dzień dobry, zapraszam na kolejny dzień festiwalowy. Dzisiaj będzie równie pięknie jak wczoraj, przedwczoraj i w dniu inauguracji. Będziemy mieli trzy zespoły młodzieżowe, które przyjechały do nas wczoraj, które już cieszą się tym, że mamy piękną pogodę, że jest świetnie, że zorganizowaliśmy im znakomity pobyt w hotelu Amber Baltic. Zespoły wystąpią dziś z koncertami, będą też plażowały, będą też chodziły na próby, a naszą rolą, moją rolą jest to, aby czuły się tu jak najlepiej, żeby miały wszystko, czego zapragną, żeby wszystko, czego mogą oczekiwać od takiego pięknego miejsca, właściwie uzyskały.
Idziemy kupić bardzo ważny puchar festiwalowy, puchar Polskiego Związku Chórów i Orkiestr, Zarządu Głównego i Oddziału Regionalnego tutejszego. Puchar, który jury wskaże, dla jakiego chóru, za jakie osiągnięcia. Ma on bardzo dużą wartość, od lat jest fundowany, więc będziemy szukać pięknego pucharu.
W związku z tym, że festiwal ma bardzo wysoki poziom, przyjechały znakomite chóry, więc tak jak co roku fundujemy Polski Związek Chórów i Orkiestr puchar. W tym roku postanowiliśmy przyznać aż 4 puchary.
Rok 1991, a teraz mamy 2019, czyli 28 lat. Jestem związany z Międzynarodowym Festiwalem Pieśni Chóralnej w Międzyzdrojach. Początkowo jako dyrygent chóru, który tu przyjechał pierwszy raz, W 1991 roku i zdobył od razu nagrody. Później jeszcze wielokrotnie przyjeżdżaliśmy z chórem i też właśnie cały czas wracaliśmy z nagrodami. A później już jako juror festiwalu, a także dyrektor artystyczny Interra Pax, które swego czasu było taką połączoną, dwie imprezy były połączone, festiwal i Interra Pax. Znakomita atmosfera była wtedy w tym wszystkim. Później tak stopniowo jako juror poznawaliśmy się nawzajem na festiwalach z innymi dyrygentami, jurorami i można powiedzieć, że zaczęliśmy tworzyć taką wspólną rodzinę osób, którym bardzo zależy i zależało i zależy na rozwoju chóralistyki polskiej. To jest i turniej w Legnica, Legnica Kantat, to jest Międzyzdroje, to jest Barczewo, festiwal w Barczewie, który w sobotę miał swoją 18. edycję i po zakończeniu tego festiwalu, gdzie jestem dyrektorem artystycznym, przyjechałem tu do Międzyzdrojów. Co jest ciekawego, to właśnie osoby, które tworzą festiwale, które są czynnymi organizatorami tych festiwali, zależy im na dobru chóralistyki polskiej, stąd idea, aby 6 najbardziej prestiżowych konkursów chóralnych w Polsce i zwycięzcy tych konkursów zawalczyli w Grand Prix Chóralistyki Polskiej, które się odbywa na przełomie listopada i grudnia w Poznaniu.
We don't need no doctor to tell us how we feel. We listen to our voices to let us know what's real. We don't need no safety net. We're out there on our own. We're singing from deep down in our soul, and we bend down to the bone. You want good
Czujemy się tutaj wspaniale przyjęci i jesteśmy zobowiązani do tego, żeby jak najlepiej się zaprezentować. Muzykę, którą będziemy prezentować publiczności, wybraliśmy specjalnie na dzisiejszy koncert i mam nadzieję, że nasze wykonanie się spodoba.